Dobra, lecimy dalej. Tutaj wyjdę sobie, coś jest jeszcze. Mają może tu apteczki. Nie, nic tu nie było. Dobra. Stanąć. Przechwyć i zniszcz nieprzyjacielskie... Co? Ciężarówki. Zapiskami. Jakieś dokumenty znowu. Kurde, w tych bunkrach nic nie ma, serio. Ten jak kozak stoi, ma wyjebane, czy strzelają do niego. A tam moi są z drugiej strony, to miło, że w końcu ktoś jest. Nie będą strzelać wtedy tylko do mnie.
Hello, boys. Smashing good use of mines. No time to chat. We'll be moving north to find those V2s now. Right then, move it.
Teraz wyrzutnię jakąś V2 trzeba zniszczyć.
Move along.
Nowego.
No problem, Sergeant.
<clears throat> Przeładuję, bo mam tylko dwa ammo. Broni. Nie, a ja w ogóle mam zero amunicji prawie w tym. I przydało zabrać jakąś snajpę, bo to snajperka, no to w tej grze, znaczy na tej mapie to jest no duża przewaga.
Take cover! Cover me!
Tutaj prawie nikt nie widać.
Clear.
Ten też nie, znaczy w ogóle to ammo mógłbym zebrać, bo to jest to samo, tylko że z lunetą. To co ja mam. Oni mają bez lunety. Git. No nieźle poszło. Ten. Broń z ten. Tutaj też, a nie, tutaj się nie wchodzi. Z dołu.
Move in!
Tutaj apteczki mieli. Przy sobie. Nie widzę, ale tam jest chyba bunkier następny.
Squad, move up! Fire at will!
Ale tutaj jest też. Fuck.
Right away, Sergeant.
Może górą sobie przejdę i będzie git.
Po prostu tędy. Tu jest nawet taka fajna dróżka. I chłop <laughs> był już pod tym. Masz też gówno, ja pierdzielę. Uuu, ty, jakie rakiety mają. No, znajdź wyrzutnie, no ale kurde. To takie coś będzie.
Cover me! Take cover!
Dziwne, że stąd nic nie strzela, a tam jest typ. Ja jebę. Pierdolę, no ja jebie, no dobra, idę stąd, chuj. Nie da się z tymi bunkrami, nie? Typ mnie nie widzi, 100 kilometrów jest między nami, a strzela mi po dupie. Nie ma to apteczek, kurwy, D. Właśnie! Ja pierdolę, no co to jest? Zajebiste boty, zajebista gra, no. Komputer się na mnie uwziął i chuj, i strzela tylko do mnie.
Evans, we don't have enough explosives to destroy these V2s completely. We'll need to get them fully fueled first so they can blow their own arse up. Go find the controls in those bunkers and get those V2s fueled.
Ech, zaraz się zesram. Zaatakuj. No, zatankuj rakiety. Pierdolę. Nie mogę skurwysyna zajebać. Giń, kurwa, ja pierdolę. Zajebany śmieć. Normalnych przeciwników jeszcze można znaleźć, ale to gówno. Giń śmieciu.
Jak tu mam wejść? Chyba na górę dookoła. Pierdolę. <laughs> F5, no to nieźle, tam 5 HP. A jak mam tu wejść? A, z tej strony chyba. Z ziemi, dobra. Ale najpierw sprawdzę, czy typ nie miał tu. Apteczka tu. O, jest, dobrze. L. <gasps> Nie rób mi tak. Ty! Jak mi zeskoczył na łeb. XD. Szukanie. Ale czy ja nie wiem, czy tu tam chyba po prostu czyszczą teren. Okej. Ale nawet sobie ten odnowiłem hapsy, więc jest dobrze. Prawie full. Ale można stąd wyjść.
Okay, let's get moving.
No, właśnie. Teraz do drugiego. O, jeszcze jedna apteka. Jest no, prawie full, full. Nie strasz ludzi. Okej. Okay. On mi zajebał całe HP. No nie wierzę. To, co zbierałem ze wszystkich. Odaj trochę. Amie. Jest tu stoi za drzwiami. Właśnie. Tak myślałem. Tutaj miałem dojść. Do tego bunkru na dół. Ja mam coś. Co mam wziąć? Zrobić. Co to jest? A. Ja tak zatankowałem rakietę, dobra. Dobra, no nie tędy ewidentnie, ale chciałem sprawdzić, czy nie ma coś jeszcze apteczki żadnej jakiejś. Którędy teraz do wyjścia? O, tu jest dobrze.
Good, now place your bombs on them.
Co teraz? Ale jak?
Stay low.
F5, tu jeszcze jest na razie bezpiecznie. Nie atakuję. Mam gdzieś bombę dać? Tak. Pukaj giebnie. Jak normalnie, czy... No chyba trochę większe, no bo je napełniłem benzyną chyba, tak?
Out through the north bunker, quick.
Ktoś strzela do mnie. Tam jeden nie przeżył. 5. Dobra. Wyjdź. Wejdź przez północny bunkier. Północny. Tam jest. Tam. Jeśli przeżyję jeszcze do tego czasu. Dobra, tu. No to chyba moje ziomki już są, nie? O, otworzyli drzwi chyba. Dobra, i teraz koniec, koniec. No ta misja była chyba najlepsza jak na razie. Taka najciekawsza, więc dużo, dużo punktów musiałem zahaczyć, by ją zaliczyć. W pobliżu
Victory or death! On to the right!
coś tam Berlin.
To the fascists! No retreat!
To jest nie wszystkie wrogie stanowiska przeciwpancerne. Okay. To jest mój? Mój. Czyli moździerze chyba. Tak to się mówi. Tak, gin, gin, gin. Ten cykan zniszczony.
Fire at will! Attack!
Gdzie jest jakiś typ? Coś strzela. Snajpa ewidentnie.
We need to get those flak guns to get our tanks through.
Bo nie dorzucam. Coś jest, coś blisko. A, tu. A nie, to jednak takie rzeczy. Kurde, jak to głośno. To jak pan zniszczyć czołg? Czołg zniszczyć. Czy to... A nie, to mój czołg zniszczy ich czołg. I wtedy można przejść. Dobra. Rozumiem. Zniszczyli? Nie. Zablokowałem się. Pizdnij go.
Co jest? Nie wiem. Ja mam wejść do czołgu, czy co? Nie, nie mogę nic wejść. Nie wiem, co mam zrobić. To mam zniszczyć, okej, ale... O, jak on tam da się dostać, jak czołg pilnuje do przejścia? Kur. Stay low, stay low. No i co mam zrobić? Chwila, na F5 zapisz sobie grę. No elo, biegnę tak ona i z... Aha, kurde, przebiegłem, nie zabili mnie. Ale teraz wybuchnę. Tu przejdę. S. Elo, bąbel. To rozwalę. A jak mam ten czołg zniszczyć? Aha, tak o, mam podejść i podłożyć mu bombę. No to nieźle, nieźle, niezła logika. Zamiast mój czołg zniszczyć ich czołg, to ja musiałem podejść pod czołg, podłożyć bombę. Ja zapiszę grę tutaj. To jest lepsza sytuacja. Zrobić dziurę? Zrobić dziurę. Uuu, fajnie. Jeszcze jedną? Nie, dobra, to tyle wystarczy. Uuu, ile apteczek. Nic nie widzę. W ogóle jak wchodzę na jakiś teren, to nic nie widzę oprócz... Aha, zarysów mapy. Pik. Nie żyje. Jest dużo CKM-ów. Dobra. Ale ja ich zabijam, czy co? Bo kurde, no niby zabijam, ale oni wracają. No, trzymajcie pozycję do przybycia czołgu. Okej.
To nam... A, nasze czołgi? Chyba to. To chyba taka sytuacja. Dobra. Atakujcie. Nie, jak to się czytam. I wejdźcie na dach. Dobra.
Get suppressing fire on those windows!
Żeby nie wybuchł mi. Zapisz sobie gierkę. Tylko chyba ktoś jest, bo strzela cały czas. Czołgi. Czołgi, czołgi. To teraz już nie strzelaj bomby, bo ja tu jestem. Co ty robisz, chłopie, za tobą? Granata dostał na mordę i się cieszył. Przeżył. Kubaniec. Tworzycie to? Bo to trzeba na dach, nie? Tędy? Mieliśmy wejść na dach. O, to jest przejście. Okej. Tak. Ale to jest głośno, głośno jak cholera. Też mało HP mam. Znaczy mało. No mam trochę obdarte. Jakieś apteczki. No nikt nie nosi apteczek. Co tam jest? Co to ma być? Na górze. No jest nie fajnie, nie miło.
Keep moving. We have to get onto that roof.
Keep moving.
Get the flag up to the roof.
Up to the roof, no dobra. A, żeby flagę postawić. Co to będzie koniec gry? Bo wiadomo, jak flagę się postawi, no to jest przejęty teren jakiś, nie?
Get that flag up! Ah!
A, to mój!
Hurry, comrades! Berlin is ours!
Sorry.
<laughs> Nic nikt nie mówi, okej. Macha flagą, nagle koniec misji. Dobra, tam coś tam w Berlinie zajęte było. O, jednak koniec. Spolszczenie, Sebol, coś tam żniwiarz.pl. Kurde, myślałem, że <laughs> trochę więcej jeszcze pogram w tę grę. A nic, tylko jeszcze dwa odcineczki i to tyle. No cóż. Da się tak przywinąć coś? Nie. No cóż, ja dziękuję za oglądanie ten, kto to oglądał. Widzimy się może w Call of Duty 2 czy coś takiego. To narka. Elu.